Ale pod warunkiem, że będzie to właśnie w ten sposób przedstawiane, jako całościowy pakiet, a nie poprzez forsowanie najbardziej prymitywnych, prostych i złych w swych konsekwencjach rozwiązań. Trzeba przecież bardzo wiele i można zrobić dla odbiurokratyzowania polskiej gospodarki. Tutaj pojawiło się pana pytanie dotyczące funkcjonowania sędziów, prokuratorów, kazus Kluski, prawda, tego słynnego przedsiębiorcy, który stworzył największe w Europie Środkowej, no, największe w ogóle w Europie przedsiębiorstwo informatyczne nowoczesnych technologii, importował komputery na cały świat, nawet do Stanów Zjednoczonych, do Japonii. Tam chcieli kupować jego sprzęt. Tworzył tysiące miejsc pracy w całym kraju i został zniszczony w okresie rządu Millera. A dlaczego został zniszczony? Rozmawiałem z nim, bo odmówił płacenia łapówek, które na nim wymuszano. Za to zapłacił na Bazylikę Miłosierdzia Bożego w Łagiewnikach 10 milionów złotych datku na budowanie. No to dopadli go i zaszczuli, zniszczyli, prawda? I zniszczyli przy okazji miejsca pracy tysiącom ludziom, którzy przestali pracować, bo stracili coś, bo ten system faktycznie źle działa. A więc my musimy faktycznie, wracając do tego, co trzeba robić, to trzeba wprowadzić takie rozwiązania, które upraszczają prawo, które likwidują te liczne kłody, które spotykają przedsiębiorców. Pan jest przedsiębiorcą, jak pan wspomina, pewnie mógłby pan podać liczne przykłady rozmaitych przepisów, właśnie rozwiązań, które przecież bez większego trudu, jeśli jest dobra wola, można likwidować albo przynajmniej ograniczyć. Otóż rozmawiam też z przedsiębiorcami, mimo że jesteśmy solidarną Polską, chcemy odwoływać się do tych sprawiedliwych rozwiązań też, które mają na względzie potrzeby równoważenia tego, można powiedzieć, wspólnego dobra, jakim jest wynik ludzkiej pracy, żeby to nie było tylko tak, że się tworzą dwa narody w jednym państwie, że jest naród ludzi bogatych, 2, 3, 4% ludzi, którzy faktycznie odnoszą sukces, a cała reszta ledwo żyje od miesiąca do miesiąca. My się na takie myślenie o państwie nie godzimy. My uważamy, że trzeba myśleć o całym państwie, a nie tylko o jednej grupie, której się po prostu powodzi. Stąd też myślimy inaczej o podatkach, jak wspomniałem, i mówię to uczciwie, nie owijam w bawełnę. Ale z drugiej strony uważamy, że polskim przedsiębiorcom trzeba bardzo pomóc. Polskim, zwłaszcza drobnym i średnim przedsiębiorcom, bo oni tak naprawdę ze strony państwa nie mają żadnej pomocy. Im tylko jest podkładana noga, chyba że ktoś jest takim Krause. No to wtedy to prawda, wszyscy ukłony i polscy politycy zachowują się jak asystenci. To tak jak, nie wiem, czy państwo pamiętacie ten fragment konferencji prokuratora Engelkinga, kiedy zatrzymywaliśmy Krausego, Kaczmarka, wówczas ministra spraw wewnętrznych, komendanta głównego policji, to gdy Kaczmarek czekał na Krausego w hotelu Marriott na tym 40 którymś piętrze, to jak chodził, to chodził jak przysłowiowy asystent, który czeka na swojego pana, minister spraw wewnętrznych Rzeczpospolitej Polskiej, prawda, naszego państwa. Zachowuje się jak asystent wobec, jak lokaj wobec pana, paniska, które przyszło.
Tak są traktowani niestety niektórzy ludzie, którzy mają gigantyczne pieniądze w Polsce. Dla nich jest wszystko otworem. Ale dla ludzi, którzy prowadzą mały biznes, którzy zarabiają na siebie i rodzinę, to rzuca się tylko kłody pod nogi albo traktuje tak jak prezesa Kluskę. I to trzeba zmienić. Ale żeby to zmienić, muszą być wprowadzone po pierwsze prostsze reguły gry, bo pewne reguły muszą być. Jeśli nie ma reguł, to wtedy jest wolna amerykanka. Wtedy jest prawo pięści silniejszego. Reguły muszą być i musi być ktoś, kto w sposób uczciwy i sprawiedliwy przestrzegania tych reguł pilnuje. Żeby nie było tak, że ten silniejszy i większy na zasadzie prawa pięści, prawda, wygrywa, albo że jakiś urzędnik czy politycy, którzy tworzą klikę, wykańczają jakiegoś przedsiębiorcę, dlatego że nie uzyskali łapówki. I myślimy o takim państwie, państwie też sprawiedliwym i państwie uczciwym. I myślę, że nie rzucam słów na wiatr, bo jeżeli coś robiłem jako minister sprawiedliwości, prokurator generalny, to o to walczyłem. I z tego powodu później zresztą została zainspirowana przeciwko mnie gigantyczna nagonka i medialna, i te bluzgi, kłamstwa, wiele nieprawdziwych zarzutów, jak również dziesiątki śledztw, których usiłowano za wszelką cenę coś na mnie znaleźć, jakiś przecinek, że gdzieś nie został postawiony i postawić zarzuty. Bez rezultatu, dlatego że zawsze przestrzegałem prawa i zawsze postępowałem przyzwoicie. Ale te nasze działania niestety nie było odpowiednio długiego czasu, żeby to wszystko doprowadzić do końca, do finału. Stąd zresztą była ta gigantyczna nagonka, napaść tych, którzy mieli wpływ na media, wielkie pieniądze, bo oni się bali. Bo my faktycznie chcieliśmy wprowadzić jasne, proste reguły i chcieliśmy, pracowałem zresztą wtedy współpracowałem z prezesem Kluską, nie udało się tego niestety uchwalić, za mało czasu było. I chcieliśmy, aby aparat sprawiedliwości, aparat polskiego państwa uczciwie funkcjonował. Stąd z taką determinacją walczyłem też z łapownictwem w sądownictwie, w prokuraturze czy w innych instytucjach, już nie mówiąc o ludziach władzy. No bo jak można mówić o zaufaniu zwykłych ludzi do państwa, jeżeli wyrok można kupić?